Witam serdecznie, drogie panny. Co dla Was od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. dwudziestego piątego mamy pełnię Księżyca w znaku Lwa i to nie jest zbytnio dobra energia dla Was, drogie panny. Wy jesteście zupełnie inne niż Lew, więc ta pełnia Was nie wspiera, ale wspiera Was na pewno dużo planet w Koziorożcu, bo i Mars, i Merkury, i dwudziestego trzeciego stycznia, czyli we wtorek, Wenus przechodzi do Koziorożca, to też jest dla Was dobry czas. Przede wszystkim finansowo-uczuciowy, tak? Wenus to jest planeta miłości i pieniędzy, więc, więc te finanse i też uczucia mogą się poprawić. Aczkolwiek karty mówią, no gdzieś tam możecie czuć się jakieś takie zranienie. Ktoś Was mógł troszeczkę poharatać, powiedziałabym, uczuciowo. Ale jak Wenus wejdzie we wtorek do Koziorożca, to się wszystko może zmienić. To możecie nowego kogoś poznać. Jeżeli kogoś utraciliście, to na horyzoncie może się pojawić ktoś nowy, ktoś, z kim e, zwiążecie się na dłużej, tak? Wenus w Koziorożcu jest bardzo konkretna, pamiętajcie o tym. To nie są, e, to nie są romanse, flirty, to nie są czcze, to nie jest czcze gadanie, tylko to jest coś, co stałego, tak? Wenus w Koziorożcu lubi długie związki, nie robi skoków w bok. Wy również, panny, jesteście wierne i tego oczekujecie, więc teraz warto się rozglądać za swoją e, drugą połówką. E, karty mówią, żeby, mm, żeby pilnować trochę pieniędzy, że możecie wydać za dużo, ale ta Wenus właśnie, która jest patronką również finansów, pomoże Wam. Pojawią się nowe zlecenia, nowa praca, dodatkowe dochody. Ona pomoże Wam te finanse poprawić. Też trzeba się przyjrzeć zdrowiu, drogie panny, bo Pluton wszedł do, do wodnika i on też będzie Was trochę dyscyplinował, jeśli chodzi o zdrowie. A ogólnie życzę Wam wszystkiego dobrego, drogie panny, i pozdrawiam serdecznie.